Siema, ziomy. Mówiłem, że się zacznie za chwilę. Chwilę. Szybciej niż każdy myśli. Jestem prawie goły. Wjebię się jeszcze raz do tej kamionki, kurwa. Specjalnie dla was, bo kurwa nie dla siebie, znaczy dla siebie też. Patrzcie, co się kurwa dzieje, nie? Jestem w tej jebanej kamionce. A tam napierdala, kurwa, by mi telefon... O kurwa, nie, ale tu jest kamieni. Ale się jebnąłem. Dobra, jestem po pas w wodzie. Zrobił się wiatr. Dawać. Ole, zaczyna się. Przyszedł wiatr, zawsze przychodzi najpierw wiatr. Chmura już jest prawie nade mną. Ole, chmura jest prawie nade mną. Mogę być komentatorem sportowym. Proszę Państwa. Grosicki. Grosicki, Lewandowski. Szczęsny, na szczęście wybija. Obydwaj znaleźli się z tyłu. Jedzie Puchacz. Aj, ale to złe podanie Puchacz. No, gdzie napierdala? Gdzie znaczy nawala? Nie przeklinamy. Piękne fale się zrobiły, nie widać w ogóle nic. Ale teraz było pięknie. Tak, proszę Państwa. Ale zimno się zrobiło, o Jezu. Ale się zimno zrobiło. Jestem cały z wody, nie wytarłem się, bo nie było czasu. Fale się robią piękne, słuchajcie. Tego nie widać w ogóle. Pięknie, pięknie. Takie spektakle lubię. Najbardziej lubię jechać na zachód, w stronę zachodu. A pięknie po prostu naparzają błyskawice i grzmoty. Pięknie, to się dzieje. Patrzcie na drzewa, widać coś? Wyszedłem, wrzuciłem się do wody i pierwsze co? Zaczęło nawalać. Ale zimno. O, kuźwa. A ja się nie rozchoduję, bo jestem zahartowany. Patrzcie. Słyszycie fale? Nie słychać, bo wiatr jest mocniejszy. Będziemy nagrywać burzę dzisiaj. Ale ja muszę spadać, bo muszę się ubrać, bo mi jest zimno. Mi jest mega zimno. I w sumie nie chcę, żeby ten deszcz mnie spojrzał, a ta chmura już jest za nami. Ole! Widziać było coś? Gdzie to jest? Dobra, może będzie fale słychać, jak przestanę gnębić gadaniem. Dawać mi tą błyskawicę, ostatnią. Tam jest burza. Północny zachód. Ale zimno. Zostanę mu. O, ale pierdolnięcie, kurwa. Ruskie pierdolnęły tym. Tą foniczną, soficzną, kurwa. Wiecie, o co mi chodzi? Soniczną, soniczną. O, ale tutaj. Jest pięknie, kurwa. Dalej do wody nie wchodzę, bo mi jest i tak zimno. Pięknie, pięknie, po prostu pięknie. Dobra, włączamy nowy filmik, bo ten już jest długi.